Młodzież również pamięta o niezłomnych. pierwszego marca w Sędziszowie Małopolskim zorganizowano powiatowe obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Wzięły w nich udział delegacje władz, instytucji i organizacji, a także uczniowie ze szkół funkcjonujących na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego.
Partyzanckie to wołanie przyjmij, sprawiedliwy Panie, aby narodowe siły z kraju wrogów przepędziły, aby narodowe siły z kraju wrogów przepędziły.
Powiatowe obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych rozpoczęły się uroczystą mszą świętą w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Sędziszowie Małopolskim.
Przeżywamy coś wyjątkowego. Dzień wyjątkowy. Narodowy Dzień Pamięci o Żołnierzach Wyklętych. A i kontekst tego, co dzieje się w świecie, mobilizuje nas do głębszej jeszcze modlitwy. Modlitwy oczywiście za poległych, za pomordowanych, zwłaszcza tych upamiętnionych na memoriale, przy którym staniecie, staniemy po tej uroczystej Eucharystii, ale i modlitwy o pokój. Bo niedaleko, za naszą wschodnią granicą, rozgrywa się wojna, bardzo brutalna, bardzo krwawa. I dlatego trzeba, byście jako młodzi ludzie zwłaszcza, ale także państwo wychowawcy, dyrektorzy, wszyscy, którzy tutaj się zgromadzili, abyśmy czuli tę powagę sprawy. Wasi rówieśnicy na Ukrainie w wielu, bardzo wielu miejscach nie są dziś w szkole, a chcieliby być. Chociaż czasem się tak wydaje, że jak nie ma szkoły, to jest taki luz i jest fajnie. Nie, nie jest fajnie. Dlatego się modlimy dzisiaj z władzami naszych miasta i samorządu i starostwa. Modlimy się w tej wspólnocie o pokój, o spokój, o ustanie krwawych walk, o pokój w Europie i w naszej Polsce umiłowanej, za którą tylu dało życie i krew, i o pokój w naszych sercach, o mądrość, byśmy umieli dobrze wykorzystać czas młodości i wieku późniejszego w służbie ojczyźnie, w postawie patriotyzmu, który, jak widzicie, nie przeżywa się. Ma być ciągle ogromną wartością, piękną postawą człowieka mądrego.
Eucharystii towarzyszył przygotowany przez młodzież program artystyczny.
Ty moc piekła pokonywasz, zrywasz ciężkie śmierci pęta, wieniec życia nam zdobywasz.
Chrystus piekło pogromiwszy, swój zwycięski znak roztacza, niebo ludziom otworzywszy, króla mroków więzy wtłacza. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja.
Po uroczystej mszy świętej prezentowane były sztandary, a także wystawa poświęcona harcerce, żołnierzowi Armii Krajowej, odznaczonej Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski za działalność konspiracyjną w czasie drugiej wojny światowej i w pierwszych latach po wojnie, Emilii Szlachcie. Następnie uczestnicy obchodów udali się przed pomnik Sybiraków, gdzie wspólnie odśpiewali hymn państwowy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przed pomnikiem złożono symboliczne wiązanki kwiatów.